Ważny temat, który dotyka naszych czasów dzisiaj. Tak to widzę, że tak to jest. Pismo Święte zresztą jest aktualne na dzisiejsze czasy. Jak papież Benedykt szesnasty mówił, jak Pan Bóg coś mówi, to mówi na dzisiaj i na przyszłość. Mamy Pismo Święte. Przed sobą tutaj jest drugi rozdział do Tesaloniczan, rozdział pierwszy i drugi. I tam takie słowo możemy usłyszeć. Was, łaska wam i pokój od Boga Ojca naszego i Pana Jezusa Chrystusa. Łaska i pokój to słowo niesie. Bracia, zawsze winniśmy za was Bogu dziękować, co jest rzeczą słuszną, bo wiara wasza bardzo wzrasta, a miłość wzajemna u każdego z was obfituje. Chlubimy się wami z powodu waszej cierpliwości i wiary we wszystkich waszych prześladowaniach, uciskach, które znosicie. Są one zapowiedzią sprawiedliwego sądu Boga. Celem Jego jest uznanie was za godnych Królestwa Bożego, za które też cierpicie. I to Królestwo Boże już przychodzi. Jezus mówi, bliskie jest Królestwo Boże. Prawda? Za to Królestwo Boże już teraz cierpicie, modlicie się. Owocem waszych cierpień, przede wszystkim cierpienia Jezusa, będzie Królestwo Boże, które rozszerzy się tutaj na ziemi, czyli królowanie Jezusa. Do tego dążymy. Bo przecież jest rzeczą słuszną u Boga odpłacić uciskiem tym, którzy was uciskają, a wam uciśnionym dać ulgę wraz z nami, gdy z nieba objawi się Pan nasz Jezus z aniołami swojej potęgi. Właśnie po to, aby to Królestwo Boże było, aby pokonać wszelkie siły zła, wszelkie siły, które sprzeciwiają się Bogu, będzie interwencja Boga Jezusa, który pokona wszystko, co się Jemu sprzeciwia. I On jest królem, On jest Panem. Nie ma większej siły i mocy niż Bóg, tak? Niż miłość Boga. <laughs> Nie ma większej mocy.
Wybór należy do człowieka.
No, każdy musi postawić się po jednej, po drugiej stronie, tak? Ale to nie będzie tak, że zło będzie tutaj królowało na ziemi, tak? I będzie tu rządziło w nieskończoność. Owszem, ma jakiś tam czas dany, ale do pewnego czasu, tak za czasów Noego, tak? Był potop do pewnego czasu i później świat został oczyszczony, był nowy świat i później Noe złożył ofiarę Bogu i ta ofiara była miła dla nozdrzy Boga. Bóg tak, no, z wielką taką miłością, wdzięcznością tą ofiarę przyjął od człowieka na ziemi, a wszystko zło zostało oczyszczone. A zatem cierpicie.
Aby być godnym Królestwa Bożego, cierpicie, żeby to Królestwo Boże przyszło, żeby ono się coraz bardziej rozszerzało. I kochani, czytamy dalej w drugim rozdziale listu do Tesaloniczan, drugi list do Tesaloniczan. W sprawie przyjścia Pana naszego Jezusa Chrystusa i naszego zgromadzenia się wokół Niego, prosimy was, bracia, abyście się nie dali zbytnio, zbyt łatwo zachwiać w waszym rozumieniu, ani zastraszyć, bądź przez ducha, bądź przez mowę, bądź przez list rzekomo od nas pochodzący, jakoby już nastawał dzień pański. Niech was w żaden sposób nikt nie zwodzi, bo dzień też nie nadejdzie, dopóki nie przyjdzie najpierw odstępstwo i nie objawi się człowiek grzechu, syn zatracenia, który się sprzeciwia i wynosi ponad wszystko, co nazywa się Bogiem lub tym, który odbiera cześć. Także zasiądzie w świątyni Boga, dowodząc, że sam jest Bogiem. Czy nie pamiętacie, jak mówiłem wam o tym, gdy wśród was przebywałem? Wiecie, co go teraz powstrzymuje, aby objawił się w swoim czasie, albowiem już działa tajemnica bezbożności. I my to widzimy, te znaki, które się wypełniają, już działa tajemnica bezbożności pośród ludzi. Dużo ludzi daje się uwodzić kłamstwu, bezbożności, życiu pogańskiemu. To mówi Jan Paweł drugi, także no wielu ludzi mówi, że wierzy, że Bóg jest, ale żyje, jakby Boga nie było. I to dotyka dzisiaj bardzo wielu ludzi, społeczeństw. Tajemnica bezbożności, tajemnica odrzucenia Boga, Jego przykazań, praw Bożych, dekalogu. To dzisiaj to, to dzisiaj to widzimy. To dzisiaj to się dzieje. Niech tylko ten, co teraz powstrzymuje, ustąpi miejsca, wówczas ukaże się niegodziwiec, którego Pan Jezus zgładzi tchnieniem swoich ust. Wniwecz obróci samym objawieniem swego przyjścia. Pojawieniu się Jego towarzyszyć będzie działanie szatana z całą mocą wśród znaków i fałszywych cudów. Działanie z wielkim zwodzeniem ku nieprawości tych, którzy giną, ponieważ nie przyjęli miłości prawdy, aby dostąpić zbawienia. Dlatego Bóg dopuszcza działanie na ich oszustwa, tak i uwierzą kłamstwu, aby byli osądzeni wszyscy, którzy nie uwierzyli prawdzie, ale upodobali sobie nieprawość. Piękne słowo, nie przyjęli miłości prawdy. Miłość prawdy pochodząca od Boga, pochodząca z serca Jezusa, która jest mocą, siłą, ratuje, prawda ratuje. Jeżeli to odrzucamy, no to wpadamy właśnie w taką pułapkę kłamstwa. Bardziej uwierzą kłamstwu.
Ponieważ bardziej upodobali sobie nieprawość. Kochani, to słowo tak naprawdę zapowiada nam przyjście Antychrysta i widzimy te znaki, co się dzisiaj dzieje w świecie, jakby świat, i co w Kościele się dzieje, i to wszystko to mówi nam, że to są znaki, które mówią o bliskości Antychrysta, przyjścia Antychrysta, który wprowadzi swoje okrutne zwyczaje, swoje okrutne rządy. Tu jest napisane, sam zasiądzie w świątyni Bo- Bożej, będzie udowadniał, że jest Bogiem. Jemu, jego pojawieniu towarzyszy się będzie działanie szatana z wielką mocą wśród znaków fałszywych cudów i wielu ludzi zostanie oszukanych, zostanie pociągniętych przez te fałszywe znaki, cuda, zostanie pociągniętych. Jak naprawdę za tym wszystkim stoi szatan. Ale to są ci ludzie, którzy nie mają tej mocnej relacji z Jezusem, nie są mocno zakotwiczeni w sercu Jezusa w Maryi. To może jest za trudne, może się nie chce, tak? I takie łatwiejsze życie. Jak naprawdę nie trwamy w modlitwie, o tym mówiliśmy. Trwamy w Jezusie, trwamy w Słowie Bożym. Wtedy mamy serce z Jezusem, mamy Ducha Świętego, który pokazuje nam fałsz, pokazuje nam, gdzie jest fałsz. Kto mówi nie od Ducha Świętego, nie jest od Boga, tak? Nawet się cuda, znaki dzieją, ale on może nie być od Boga. I ludzie, którzy są z Jezusem, są w sercu Jezusa, rozpoznają to bezbłędnie i nie dadzą się okłamać, oszukać, żeby właśnie być zwodzeni przez to działanie antychrysta. To są te czasy, w których jesteśmy, to, to się te czasy zbliżają, to, to jest przed nami, ale wiemy też, że przed przyjściem antychrysta będzie tak zwane oświecenie sumień. Pan Bóg da taką łaskę, że każdy pozna stan swojego sumienia, stan swojej duszy. Czy w tej chwili jest potępiony, czy zbawiony, czy co jeszcze trzeba zmienić. To jest taki łaska będzie miłosierdzia Bożego dla ludzi, tak? Żeby każdy mógł jeszcze bardziej przybliżyć się do Boga, jeszcze bardziej coś zmienić w swoim życiu. Stan oświecenia sumień. Takie otrzeźwienie, tak? Bo jesteśmy zagonieni, zapędzeni pracą, pieniędzmi, zakupami, wszystko, wszystko. A tu nagle zobaczymy swoją relację z Bogiem. I oczywiście niektórzy będą mogli Boga wybrać i pójść za Nim, nawrócić się, czy umocnić swoją relację z Jezusem, ale też człowiek będzie mógł powiedzieć, nie, nie, ja chcę tutaj żyć tak jak żyłem, nie chcę z Bogiem nic z nim wspólnego, tak? Nie chcę, odrzucam to, odrzucam tą łaskę. Można to też tak zrobić. A po tym czasie oświecenia sumień y, będzie później już przyjście Antychrysta, jego królowanie, jego działanie. No i tutaj, no cóż, oddaliśmy przyszłość Jezusowi. Jezus mówi, daj mi swoją przyszłość, tak?
Będziemy z Jezusem. Jezus będzie nam prowadził. I tu słyszymy to słowo, że przyjdzie Jezus, zgładzi go tchnieniem swoich ust, pojawienie się Antychrysta. I ufamy, wierzymy to Słowu Bożemu, Ewangelii, że będzie królowanie Jezusa. Nie będzie królowania złego ducha, szatana, antychrysta. To jakiś jest czas przemijający tylko. Tak naprawdę będzie po tym wszystkim królowanie Jezusa. Ludzie na nowo się pokochają, odnajdą się, tak jak to jest napisane w orędziu. Tutaj chciałbym to znaleźć, może mi tutaj się to uda odnaleźć. To jest w orędziu w czwartym tomie. Mamy takie piękne słowo właśnie o tym nowych, o tych nowych czasach, który przyjdzie. Mój Kościół pozostanie silny i święty moją świętością, mimo ułomności tych, którzy powinni wspierać go swoją wiernością. Jestem miłością w Kościele. Kochać Kościół to kochać miłość miłosierną. A zatem, moi drodzy, Jezus jest mocą, jest miłością w Kościele i dlatego Kościół będzie jest i jest, będzie silny miłością nie tych członków Kościoła, którzy go stanowią, są ułomni, jesteśmy wszyscy, ale mocą miłości Boga, tak? Tylko ważne, żebyśmy byli szczerzy wobec Jezusa, chcieli się też nawracać. Ta miłość Boga w Kościele jest i to jest moc Boga. I Jezus mówi tak w orędziu: w końcu nadejdzie na bardzo długi czas era chrześcijaństwa, w swojej chwale oczyszczając i zmieniając oblicze ziemi, w raj miłości, gdzie dobrem będzie kochać się i skąd wszystko cierpienie zostanie wygnane. Jezu, dlaczego mi pozwalasz pisać takie rzeczy? Moje dziecko, kto lepiej niż Ty mógłby je przekazać? Czyż nie jesteś dzieckiem miłości? A zatem przyjdzie era, czas chrześcijaństwa. Oczyszczając tą ziemię, zmieniając oblicze ziemi w raj miłości, gdzie dobre będzie kochać i skąd wszystko zło zostanie wygnane. To słowo też mówił Jan Paweł drugi do biskupów polskich, którzy byli z witą ad limina w Watykanie w dziewięćdziesiątym czwartym roku. Jan Paweł drugi powiedział, że początek trzeciego tysiąclecia to wiosna chrześcijaństwa. I tu nie ma wątpliwości, nie ma, że będzie inaczej, a może początek trzeciego tysiąclecia to wiosna chrześcijaństwa i w tym kierunku idziemy, ale oczywiście przez czas oczyszczenia, cierpienia, może i no, na pewno mocnego działania, mocniejszego działania szatana, złego ducha, jego znaków, jego tutaj mocy. Widzimy to dzisiaj w świecie, to doświadczamy. Wielu ludzi się gubi, ale ufamy, że wielu ludzi też jeszcze wróci do Jezusa, wróci do Boga. Po to też, kochani, też tutaj chcemy to wam przekazywać te słowa, po to ten film nagrywamy też. Prosimy, przesyłajcie te filmy, żeby one były znane, subskrybujcie nasz kanał, żeby też to słowo, które tu chcemy przekazać, żeby docierało do ludzi, może niewierzących, może wątpiących jeszcze, może niewiedzących, że jesteśmy w takich czasach dzisiaj szczególnych. To nie jest tak jak zawsze. To dzisiaj bardzo ważne, że się dzieją, ale też konsekwencje naszych wyborów będą, tak? Czy stajemy po stronie Jezusa, czy chcemy być przeciwko Niemu, czy nas to nie interesuje w ogóle, to też konsekwencje tego później będziemy ponosić. Jeżeli jesteśmy z Jezusem, nikt tego nie żałował, że wybrał Jezusa, że wybrał, wybrał Boga. Jeszcze nikt tego nie żałował. I na końcu w liście do Tesaloniczan czytamy: przeto, bracia, stójcie niewzruszeni, trzymajcie się tradycji, o których zostaliście pouczeni, bądź żywym słowem, bądź za pośrednictwem mojego, naszego listu. Tej tradycji, którą przekazywali papieże, przekazywał Jan Paweł drugi też, tak? Tradycja Kościoła, nauczanie, sposób życia, sposób wiary. Tą tradycję, o tym mówił nam, tak żył Jan Paweł drugi i tym starajmy się żyć. Tym, co mamy w Słowie Bożym, w Piśmie Świętym. Sam zaś Pan nasz Jezus Chrystus i Bóg Ojciec nasz, który nas umiłował i przez łaskę udzielił nam nieskończonego, niekończącego się pocieszenia i dobrej nadziei. Niech pocieszy serca wasze, niech utwierdzi we wszelkim dobrym czynie i dobrej mowie. Zawsze winniśmy dziękować Bogu za was, bracia, umiłowani przez Pana, że wybrał was Bóg do zbawienia jako pierwociny przez uświęcenie ducha i wiarę w prawdę. Po to wezwał was przez nasze głoszenie Ewangelii, abyście dostąpili chwały Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dobrze, kochani, bardzo proszę bardzo.
Zdajmy się wszyscy na Jezusa, On nas kocha i On nas nie opuści. Z Nim wygramy.
Hmm. Właśnie. No, z nim jest pokój serca przede wszystkim, takie normalne, spokojne życie, pokój serca. Mój Jezus pokój Tobie daje. Przytul się do mojego serca. Masz problemy? Przyjdź do Jezusa. Nie zostawaj sam w tych problemach. Nikt nie jest sam. Jezus jest z Tobą, ale chciej Go kochać, chciej być z Jezusem. Bądź z Jezusem. I z Maryją. Maryja mówi, kto kocha Boga, to się nie lęka przyszłości, bo przyszłość to Pan Bóg. Się kocha, to modli się dużo, to się nie lęka, bo przyszłość to jest Pan Bóg, to jest Twoje życie, tak? Cokolwiek się dzieje, Pan Bóg o tym wszystkim wie. Hmm. Dobrze. Dziękujemy bardzo. Do następnego zobaczenia. Niech Pan Bóg wszystkim błogosławi. Modlimy się, kochani, za Was. Jesteśmy razem. Po to tu właśnie to mówimy, żebyśmy trwali w takiej wspólnocie razem. Zapraszamy Was do naszej wspólnoty.
I wy módlcie się za nas, też za mnie się módlcie, proszę was o modlitwę. Kochani, zapraszamy was też na rekolekcję w naszej stronie internetowej, tam jest kontakt w w w kropka male dusze kropka p l. Zresztą na końcu filmu też będzie kontakt, mail, będą rekolekcje, jak Pan Bóg da, w końcu czerwca, zobaczymy, jak to się uda, czy to będzie możliwe. Ale też zapraszamy Was na takie nasze spotkanie Legionu Małych Dusz. Zawsze w ostatnią niedzielę czerwca mamy to spotkanie w Kościele Sióstr Karmelitanek w Łodzi przy ulicy Świętej Teresy sześć. To jest dwudziesty siódmy czerwiec, godzina jedenasta. Spotykamy się, później jedenasta trzydzieści msza święta, później jest obiad, później są świadectwa, później jest wystawienie się sakramentu, przyjęcie nowych członków, adoracja, koronka do Bożego Miłosierdzia. No, zapraszamy na to spotkanie, ogólnopolskie spotkanie Legionu Małych Dusz, ostatnia niedziela czerwca o jedenastej w Kościele Sióstr Karmelitanek. Także niech Pan Bóg błogosławi. Zachęcam do czytania orędzia, ono jest bardzo aktualne, bardzo potrzebne na dzisiejsze czasy. Można je słuchać na naszym kanale Moc Miłości Miłosiernej w naszej słabości. Ono jest orędzie również jako audiobook, można je wysłuchiwać. Są piękne świadectwa ludzi, którzy słuchali orędzia, no, nawracali się. Pan Bóg daje pokój, daje właśnie takie lepsze rozeznanie tych czasów, samego siebie. No i łaska Boża działa, miłość Boga działa. Jezus mówi, szukajcie, a znajdziecie, kołaczcie, otworzą wam. Znajdziemy Jezusa, Boga, jest to nam dane i to za to chwała Panu, chwała Bogu. Dziękujemy.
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 Dziękuję.
Zapłać.
Nie bójmy się naszych słabości.
<laughs> Moc miłości miłosiernej w naszej słabości, tak? To jest, nie bójmy się słabości, ale, ale bądźmy z miłością miłosierną.